Krz, krz. Krz, krz. Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie ze skoczni w Garmisch-Partenkirchen. Piękna, słoneczna pogoda, a nasiadacz już jest na belce. Już poprawił wąsy, nowiutki kombinezon, nowiutkie gogle, ależ ta guma w goglach ściśnięta. Minus 13 stopni, spoglądam, gdzie są niemieccy zawodnicy. Jeden, drugi, trzeci, wszyscy gdzieś w krzakach za skocznią, a nasiadacz już jest. Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekamy na znak chorągiewką od trenera. Jeszcze nie, jeszcze nie. Trener Tajner machnął chorągiewką, a więc nasiadacz już mknie w dół rozbiegu. Jak on nabiera prędkości, jak ten filigranowy człowieczek nabiera prędkości. I teraz jedno zasadnicze pytanie. Czy dobrze wyjdzie z progu? Czy dobrze? Cudownie wyszedł z progu. Cudownie wyszedł z progu i leci, i leci, i leci. A ja, korzystając z chwili czasu, przypomnę historię skoków narciarskich. Pierwsze skoki narciarskie odbyły się w Norwegii bardzo dawno temu. Nawet najstarsi górale norwescy nie pamiętają, kiedy to było. Spoglądam na Adama, on ciągle leci. W tej chwili pozdrawia publiczność. Publiczność pozdrawia Adama. Adam ma na to mnóstwo czasu. Gdyby palił papierosy, na pewno by sobie teraz zapalił. Ale przecież jest cudownym sportowcem, je tylko bułkę z bananem i zupę w 5 minut. Zwróćcie też uwagę Państwo na charakterystyczne ułożenie dłoni Adama. Inni zawodnicy sterują rękami podczas lotu. Adam dłonie ściśle na pośladkach. No, były tam przypuszczenia, że może używać jakiegoś małego dopalacza, że tam steruje malusieńką przepustnicą. Ale to wszystko okazało się bezpodstawne. Ten chłopak po prostu świetnie skacze. Spoglądam na niego, właśnie minął moje stanowisko komentatorskie po raz drugi i zatacza już drugi krąg nad zeskokiem. To już jest ponad 200 metr. To już jest grubo ponad 200 metr. Chyba schodzi do lądowania, leciutka turbulencja. Zachwiało nim, majtnęło, ale czy będzie telemark? Czy będzie telemark? Cudowny telemark! Cudowny telemark i wyhamował przed reklamami. No, najwyższe noty i zasłużone owacje. Ale drodzy Państwo, zwróćcie też Państwo uwagę, jaki to skromny chłopak. Jak go nie przerażają te brawa, on po prostu chce świetnie skakać. A ja, jako polski dziennikarz, mam prawo tak zwanego pierwszego wywiadu. Już śpieszę do Adama, żeby zapytać go, czy to prawda, że jest pierwszym człowiekiem na kuli ziemskiej, który chce przeskoczyć na nartach kanał La Manche. Drogi Adamie, spłoszyła się ptaszyna, poderwał się i odleciał do Wisły, a ze skoczni w Garmisch-Partenkirchen mówi do Państwa Krzysztof Miklas.